Gdyby ludzie wiedzieli, jakie cierpienia czekają człowieka po śmierci z powodu grzechów nienaprawionych. Skąd wynika to cierpienie? Nie z jakichś opisów, bajek czy fantazji, jest to nauczanie Kościoła. Bardzo jasne i proste na temat czyśćca. Skąd wynika czyściec? Wynika z tego, że człowiek staje przed Bogiem, widzi, że jest miłością pokorną, udzielającą się, która nie chce nic innego, jak miłować i uszczęśliwiać. Ale człowiek widzi, że tej miłości nie jest godzien, czuje się sparaliżowany, skurczony. To jest tak, jak ktoś siedzi w ciemnym pokoju, bo nie lubi światła i wychodzi nagle na słońce. Słońce jest kochane, wszyscy potrzebujemy, słońce jest potrzebne do życia, ale ktoś nie chciał tego życia, wolał swój smród i swoją ciemność. I wychodzi nagle słońce, ucieka przed nim. A tą ciemnością jest ciemność serca. A więc nienawiść, obmowy, kopanie jeden pod drugim, egocentryzm, wszystkie te grzechy, które mamy, pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, gniew, lenistwo. To sprawia, że człowiek stając przed Bogiem mówi i cierpi niewymowną, bo chciałby się zjednoczyć z Bogiem, a nie może, bo go powstrzymuje paraliż spowodowany grzechami nienaprawionymi. Dlatego tron chwały, który czeka na każdego z nas, jest tronem cierpliwości. Tylko w niektórych kościołach chrześcijańskich wiara równa się pomyślność. I niektórzy mówią tak, nie układa się w życiu, biznes ci nie idzie, to że jesteś grzesznikiem, nawróć się, to będziesz, zobaczysz, założysz super krawat, zobaczysz, że ci, którzy wierzą, to żyją sobie o tak, awangarda. Życie nasze chrześcijańskie jest pełne paradoksów, których spotykamy pełno na naszej drodze życia. Znam rodzinę, ma czworo dzieci. Rodzina niezwykle szlachetna. Dobrze im się powodzi, ale tylko i wyłącznie żyją dzięki pracy własnych rąk i własnej przedsiębiorczości. Nie są biedni. Są zamożni. Bardzo szlachetni ludzie. Czworo wspaniałych dzieci. W czasie ciąży badań U S G okazuje się, że dzieciątko ma genetyczną chorobę. Wszyscy żeśmy wierzyli w cud, że Bóg uzdrowi, że Bóg da łaskę, że na pewno takie dziecko chore się nie urodzi.
Poszli do lekarza, lekarz mówi, co widać i dyskretnie proponuje aborcję. Ona mówi od razu, panie doktorze, nie idziemy w tym kierunku. Dar życia jest taki, jaki jest i każdy dar życia przyjmiemy. A tak, dobrze, dobrze. I ten lekarz pomagał im do samego końca. I urodziła się dziewczynka. Bardzo chora. W tej chwili nawet nie wiem, tutaj jestem, czy żyję, czy nie żyję. Chodzą codziennie do szpitala przez wiele godzin. Żyli w świecie, zajmowali się biznesem. W tej chwili kilka godzin spędzają w szpitalu. Ktoś by powiedział, jak tacy wierzący? To tak, tak Bóg się odpłaca wierzącym swoim? To gdzie ta sprawiedliwość jest? To, to ci żyją jak teraz poganie, wszystko im się układa, mają wszystkiego potąd. I co powiedzieć takim ludziom? Papież im nie wyjaśni, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego jest niewinne cierpienie. Widocznie ono jest potrzebne. Ale tego się nie zrozumie głową. Głową to się można tylko zbuntować. To się tylko przeżyje wiarą. A na pewno w tym jest sens. Sens, który nie wynika z ludzkiego rozumowania, ale wynika z tego, że drogi Boże są nieomylne i że Pan Bóg na pewno dokona wielkich rzeczy przez tego rodzaju cierpienie. Dlatego tron, który czeka nas w niebie, jest tronem wierności. Każdy z nas słowo wierność innymi literami pisze w swoim własnym życiu. Ale mamy świadomość tego, że to jest jedyna droga, która upodabnia nas i czyni nas dziećmi Bożymi. Dzisiaj jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie okazało, kim będziemy, mówi święty Paweł. Objawi się to dopiero wtedy, w tamtym świecie, kiedy będziemy podobni do Niego, zobaczymy Go takim, jakim jest. Dlatego całe wezwanie dzisiaj, które nas uczy Adwent, całe życie chrześcijańskie jest niczym więcej jak wezwaniem do wierności.
Jutro spotykamy się o godzinie siedemnastej przed Najświętszym Sakramencie. Będzie to pokorna modlitwa. Napiszemy nasze intencje, które chcemy Panu Jezusowi przekazać. Ja te intencje wszystkie obejmę. Będę prosił w różnych intencjach, dotykał różne sprawy. Pobłogosławię Najświętszym Sakramentem. Potem po mszy świętej na zakończenie trzej kapłani położą na was ręce w geście błogosławieństwa. Tak, żeby Jezus dokonywał tego, co On chce uczynić z waszymi rodzinami, z waszym życiem, ale ważne jest to, żebyśmy w pokorze serca wyrzekli się wszelkiej nienawiści jeden do drugiego. Amen.